Siemano, siemano, z tej strony niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci. No i w poprzednim odcinku się okazało, że nie odblokowałem ani Kane'a, ani, jak się teraz okazało, też Lazarusa mogłem na spokojnie odblokować z jednego prostego powodu. Po prostu nie wyłączyłem sobie konsoli. Dobra, ale bez zbędnego pieprzenia po prostu lecimy. Kolejny ranik, kolejny dzień, kolejne zejście do piwnicy. O, proszę bardzo, sekrecik, a w nim dwie troll bomby. No, zajebiście, dobrze się zapowiada. Pierwszy treasure room i zgniła głowa Boba. No nie zapowiada się to zbyt dobrze. Co to za karta? Two of Clubs. No, kurde, normalnie bombowy ranik. Będziemy mnóstwo wysadzać rzeczy. Niczym pewni wyznawcy religii pokoju. <laughs> Cóż no, czas przejść na bossa. Kogo my tu mamy? Larry Młody. Dwóch Larry. Zajebiście. Disco robaczek. O, gin już, kurde. I co my... O, to jest dobry item. To jest dobry item, to jest Tear Delay. To jest mega spoko. Plan na ten run jest taki, żeby odblokować jak najwięcej postaci. Planuję odblokować przynajmniej Kane'a. To nie będzie raczej trudne, bo 55 monetek nie jest trudno osiągnąć. No proszę, ale miły widok od razu na start. Treasure Roomik i dobry item. Uwielbiam Spectacular. Tym bardziej, że się idealnie nadaje do Curse Roomu, ponieważ możemy oddawać w sumie w nieskończoność tak naprawdę nasze HP. Tak teoretycznie mógłbym nawet chyba pójść na The Lamb w tym runie. Też nie wiem, czy mnie przeniesie. Jak jeszcze tu nie mam nic odblokowane, ale chyba powinno, z tego co kojarzę. Asta, kaj ty łazisz? Mogę cię na nagraniu słuchać. O proszę, kamień z X-em. I pyk, soulhearcik, bombka. Zajebiście. Muszki owocówki. No jedyny powód, znaczy jedyny moment w sumie, kiedy ten item się przydaje, to właśnie początki gry, tak szczerze. Potem w lejcie będzie już kompletnie nieprzydatny. Trzeba go jak najszybciej wymienić na cokolwiek, co jest użyteczne. I to będzie tragedia po prostu. Ech, co na mnie naskakujesz? Co na mnie naskakujesz? Co na mnie naskakujesz? Monetka. A tam do sklepu nie ma iść sensu, bo i tak nie mam pieniędzy. Jestem biedakiem. O, proszę. Materia, kurde. Zajebiście. Mega, mega. Naprawdę. Kalafon. O, proszę. Jakie, o Boże, jaki Matrix normalnie, jakie dobrze. Kurde. Normalnie bardziej to czuję niż mecze w LoLu. Swoją drogą byłem ostatnio na koncercie Lady Pank. Generalnie przez pierwsze półtora godziny bawiłem się zajebiście. No właśnie to jeszcze wcześniej, bo po prostu trafiłem akurat do towarzystwa, które było bardzo antysemickie, co mi, że tak powiem, odpowiadało. <laughs> Nie no, świry, po prostu dobrze, dobrze mi się z ludźmi dogadywało. Czarny humor rozumieli i tak dalej. To było fajne. Potem właśnie żeśmy poszli już bezpośrednio na koncert. No i cóż, no, przez właśnie te pierwsze półtora godziny na tym koncercie wszystko szło zajebiście. Było idealnie wręcz, nie? Zresztą żeśmy się bardzo dobrze bawili, żeśmy skakali, darli mordę i tak dalej.
I nagle, kurde, podchodzi do nas jakaś kobieta. Coś tam zaczyna się do nas drzeć, mieć o coś pretensje. No to ja oczywiście swojej elokwencji, wyszukaniu. No i poniekąd głupocie też trochę. Chociaż ja bym to... Nie no, bez przesady, to nie była głupota z mojej strony, nie? Moim zdaniem dobrze postąpiłem. Powiedziałem do niej: spierdalaj. No i co się stało? Babka poszła do ochrony. Ochrona nas w ogóle wyjebała z tego koncertu. Znaczy wyjebała, no bardziej wyprosiła, nie? Bo nie było jakiegoś tam szarpaniny ani nic. No i generalnie baba miała do nas pretensje o to, że skaczemy, że się drzemy na koncercie i że ogólnie się bawimy na koncercie, nie? Ale w sumie mogła mieć trochę racji, nie? Bo dookoła ludzie głównie co robili, to stali jak kołki, kurde, jakieś wryte i się patrzyli tylko, jak grają. To moim zdaniem to było w ogóle już jakieś absurdalne, że ludzie, nie wiem, nie bawią się na tym koncercie, nic nie robią, po prostu tylko się patrzą jak słupy soli. I myśmy tam tak naprawdę się tylko bawili. A moc odblokowałem, fajnie. Myśmy się tam tylko bawili. Ej, latanie? Czy jak chcę latanie? Nie wiem. Myśmy się tam tylko bawili. No i co? No i tyle, no. Ale poza tym było zajebiście, gdyby nie to, że jakaś baba nam chamsko przerwała w trakcie. No proszę, do Cursed Roomu wszedłem i znowu się do Devil Roomu tepnąłem, zajebiście. Ha. No, jakby to było na pierwszym piętrze, to byłby to bardzo dobry Devil Room, ale... A i tak swoją drogą, jak idę na Devil Roomy, to raczej o odblokowanie Magdalenki mogę zapomnieć, <laughs> na 100%. Ale myślę, że jakiś taki Lazarusek albo Kejnik jest bardzo możliwy. I następnego rana, następnego dnia, następnego poranka myślę, że zagramy jedną z tych postaci. Dobra, pora na następne piętro iść. Zobaczymy, co nam los przyniesie tym razem. O czym śnisz, Ajzaczku, o czym? Matka ci kopie po mordzie. Bardzo dobrze. Zasłużyłeś sobie, mały kurwie. A i znowu Sacrifice Room, a czy Curse Room? <laughs> Jeszcze mnie nie pojebało. A to bym sobie otworzył chętnie. Mogę sprawdzić, czy tam nie ma Secret Roomu, ale ej, dobre, dobre luty, dobre luty. Tym bardziej, że ja muszę zbierać pieniądze na swoje utrzymanie. Nie no, spoko, spoko. Podoba mi się już ten run. W sensie nie jest tak OP jak ostatni run, do którego serdecznie zapraszam was do obejrzenia. Repo Baby. 1 3 7 7 Conjoin. Do którego serdecznie wam zapraszam. Po prostu to, co się stało na drugim piętrze, to jest jakieś kuriozum. Tylko właśnie żałuję, że kurde miałem tą konsolę pieprzoną odpaloną. Bo jakbym nie miał tej cholernej konsoli, to by wyszło kompletnie inaczej. Miałbym już dwie postacie i widzę, że chyba tej dypsy otrzymam.
Dodżować trzeba. Nie, zostaw mnie. Dobrze. Miałbym już dwie postacie odblokowane, a tak to dramat. Jeszcze z tego, co sobie przypominałem z odblokowania czempionów, to Lazarusem będę musiał generalnie, tym rudzielcem pieprzonym, ani razu nie zginąć. Jezu. A ta postać polega na ginięciu i straciłem szansę na Devil Room. Dobra, Robo Baby, rób robotę. No te klony glutowate Isaaca. Dobra robota. Nie dostaniesz podwyżki, tylko więcej pracy. Witamy w polskiej rzeczywistości. To taka... O, Joker! To jednak będę miał Devil Room na tym piętrze. Albo na następnym, zobaczymy jeszcze. Shabi lubi Chiba. Dobra kawa. Chiba. No, rośnięty plemniorze. Giń, durniu, giń. Nie resp więcej tych swoich zaskrońców pieprzonych, padalców, bo wężem bym tego nie nazwał. I tak mam Jokera. O, to mi da teraz speed upa. No, speed up też jest spoko, bo jestem za wolny. Okej, to sobie wezmę, ale jeszcze nie będę iść. Czy już będę? Nie, już muszę chyba. No już idę. Ej, dobra, 2 trzecie do CoinJoin. Ryzykuję dużo, ale mam nadzieję, że to się opłaci. Kurde, zajebiście. Kolejny deal. Kolejne ryzyko. Na hardzie pewnie już zginę. <laughs> Bo grałem, kurde, na normalu, gdzie więcej serduszek dropi i nie zobaczyłem, co mi się śni. O, nie, no Boże, serio. Taką spektakular akurat. No to zjebałem. Ej. O, dobra piguła. Trzeba zapamiętać, biało-czarna piguła, dobra jest. Jest to hard? Nie ma, kurwa. Chociaż, kurde, dobra. Mam pomysł na trika. Tylko muszę ich... Odblokuję tak Lazarusa, jak się uda. Dobra. Okej. Jest git. O to chodziło. To mi tak może tepnąć do Devil slash Angel Roomu. I teraz robimy klasycznego trika. A już na Angel Room szansa. Skrzyneczka. Monetki. Ohoho! No, no, no. Kurwa, no. Swoją drogą te ogniska tylko pojedynczo strzelają, jakby co. Więc jak tutaj stoicie, to się nie bójcie, że was już raz wystrzeliło. To na spokojnie tylko raz strzela. A, no tak. Holy Mantle.
Spróbuję go pokonać, może się uda. Dawaj, dawaj, dawaj. Giń, durniu. Giń, giń, giń. Pora cię wymazać z egzystencji tego świata. Nice. Fragment klucza. Nie przyda mi się. Dużo monet. Kurde, liczyłem na... A, w sumie to jest Kane darmowy. No. No i jest Kane. Zajebiście. Mega. Udało mi się odblokować Kane'a, już mogę chodzić normalnie na sklepy. Jestem zadowolony, jestem szczęśliwy z takiego obrotu spraw. Swoją drogą widziałem tam Boss Challenge Room, więc uderz mnie raz, uderz mnie jeszcze raz za pół serduszka. Ja sam się uderzę. Jak ty nie chcesz. Miał idealnie jedno serce i będę mógł wejść do Boss Challenge Roomu i będę mógł, o właśnie, zgarnąć item, który będzie dobrym itemem. To jest autentycznie dobry item. Dlatego typa sobie wysadzimy. I przez przypadek otworzymy skrzynkę, w której będzie karta Judgment, którą wysadzimy na następnym piętrze dopiero. Bo na to nie ma sensu. Też mi teraz nie zależy na tym, żeby... Kurde, ciężki boss. Trudno się wylosowało i trudne. O, stapler, dobrze. Jezu. Ale zjebałem. Na boki. Na boki. Na boki. Pomiędzy. Na prosto stać. Na boki. Pomiędzy. Na boki. Na boki. Na boki. Na zboki. I pomiędzy. Idealnie sekwencję się pamięta. To jest gorsze jak Dark Souls. Mimo to, że w Dark Soulsy nigdy nie grałem. Tego żałuję. Droga drugie. Nie. The Fool, coś co by się w poprzednim runie przydało. Znaczy, koniec końców się nie przydało. Bo i tak by się run skończył, zanim zdążyłem w ogóle... Zanim zdążyłem... Co ja zdążyłem? Zanim zdążyłem wejść na boss rush. Idealnie mi się kluczyk trafił przed sklepem. Aha, w nim grid, oczywiście. Pierwszy sklep, do którego wchodzę i od razu grid. Którego wybombiłem. Dosłownie. Treasure room, a w nim... O! O! To jest dobre. Nie. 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 Nie.
Jest, to mu trochę item. Glass Cannon może być w sumie. To się przyda. Czuję się jak The Lost jakiś teraz. Tylko że taki z 2 HP. Maksymalnymi. Pyk, będziemy nawalać. Jak kurde matkę taboretem. Pyk. Dobrze, dobrze. I proszę. Odkryłem sobie właśnie secret roomik tymi cwelami. O, idealnie, a w nim żebrak. Bez sensu, wysadzę go. Wezmę luty i idę na bossa. Boss. Obszczaniec spieprzony, pip. Z kanona dostanie kilka razy, to się opamięta chłop. Chyba chłop. Nie wiem, bo podobno jest mnóstwo bossów płci żeńskiej w tej grze. O, Lil Chubby. Miło. Matchbook. Dodatkowe bomby. Spoko, tylko że stracę efekt tego. Ale dobra, git, tak przestakować serca. Dobra, let's go na następne piętro. Fajny ranik, fajny. Spada do piwnicy i się łamie. Dobrze. Dobrze, dobrze. I proszę, treasure room, a w nim Coinjoin. Zajebiście. Mam coinjoint. Spoko. Szkoda, że się z tym nie synerguje. Mega, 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 naprawdę. Aż musiałem to powtórzyć 20 razy. Ogólnie spoko item, bo jak zajebiemy jakiegoś przeciwnika, to w jego miejscu respi familiara i misnąłem armaty. Serio? Dobra, git. A, zostaw mnie. Do sklepu, a w nim BFF jeszcze, o kurde. No to, że tak powiem, rodzinny odcinek strasznie nam się trafił. The World, nic ciekawego. A w sumie mapowanie zawsze spoko teoretycznie. Nie wiem, dlaczego do tamtego pomieszczenia od razu nie wchodziłem. Jezu, nie bij. O, Steam Sale. Co my tutaj dalej mamy? Nic. Nic ciekawego w tym pokoju, nic ciekawego w tym pokoju. Dobra, i bosik, Monstro dwójka. No luzik, luzik. Monstro dwójka jest spoko. Luźny, luźny boss. Kiedyś wystarczyło go tylko prowokować do ciągłego strzelania laserem na boki, żeby go łatwo pokonać, ale Edmund to naprawił. W sumie racja, to było trochę za łatwe dla nowych graczy na pewno, takie kajtowanie. O! Kurde, Money equals power.
I Rotten Baby. Money Equality Power. O, Azazel odblokowany jeszcze, zajebiście. Też fajna postać. Mega, dobra. Spoko. Nie sądziłem, że mi się to tak szybko uda odblokować Azazela. Bo Azazela się odblokowuje tak, że bodajże trzeba zrobić 3 deale w jednym podejściu, z tego co kojarzę. A myśmy nie mieli tutaj za dużo. A na początku się nie ma za dużo deali z szatanem. Mało, mniej jest okazji niż w lejcie. Więc jestem zadowolony ogólnie. Dwie postacie w jednym ranie. Cel osiągnięty. Uważam to za sukces. No, jakoś tak fajnie się gra od początku, tak szczerze powiem. Myślałem, że to będzie o wiele gorsze, o wiele bardziej nudniejsze dla mnie, żeby w ogóle grać na nowo rany i kombinować cokolwiek. No się okazało, że to nie jest aż takie nudne jednak. Nawet jest wręcz przeciwnie, nawet się fajnie bawię przy tym. Jakby chce mi się wracać do tej gry tak na serio. Boże, ależ to widzę maksowanie Jacoba alternatywnego. Jezu. A w sumie jestem chyba jedną z niewielu osób, która osobiście uwielbia Jacoba i Esau. Co wy o tych dwóch postaciach sądzicie? O braciach pierdoles tak zwanych. Dobra, jaka animacja? Dostał prezent, a w prezencie dostał perukę. I się z niego śmieją. Genda. Piguła. Paraliż. No zajebiście. Nie, ten Glass Cannon idealnie się trafił, tak szczerze. Ja pierdolę, spanikowałem, ale zjebałem. A miałem szansę jeszcze na Lazarusa. To nie wiem, mi się odnowi to. O, dobry item. Kiedyś był bezużyteczny, teraz jest jednym z lepszych. Mapowanie zawsze spoko. Mhm. I bosik tu jest. Dobra, ja bym sobie jeszcze pochodził po piętrze, bo to autentycznie jest jakaś nadzieja na to, żeby odblokować tego nieszczęsnego Lazarusa. No, żart, zawsze spoko. O kurwa. Mam jeszcze spektakular, to trzeba o tym pamiętać. O Jezu, nie lubię go. Gdzie Brimstone strzelał? Nie zdąży, dobra. Zajebiście. Powiem tyle, ciekawy pokój się trafił, wszystkie skrzynki otworzone. Binki jest, Tearsy 6, fryzurka fresh, Sikalafon, zajebiście. Przypadkiem Judgmenta przywołałem, którego od razu wysadzę. Po co? Po co go wysadzałem? Po co ja to robiłem? O, kolejny Soulheart. Może się uda, może się uda tego Lazarusa nieszczęsnego. Łazarza tak zwanego. Nie zapominajki już na ten etap gry bez sensu. Jezus, powaga? Same hosty będą się respić teraz? Jak ty nie będziesz żadnego Black Hearta? Ja pierdolę.
Nie, no i chuj, nie będzie Łazarza. Secret Room, a w nim kilka monet. Przydatne w sumie, bo damage up zawsze. Swoją drogą ten demoniczny żebraczek wypłaca dopiero po wpłaceniu sześciu serduszek. Ja teraz biegałem po piętrze i zbierałem serduszka i dlatego mi wypłacił. Chętnie bym wpłacił do maszyny, ale mam money equals power, więc nie za bardzo mi się to widzi. Dobra, lecimy na bossa, na matkę. Raczej nie powinno być żadnych problemów. Mimo to, że nie mamy glass cannona. Ale raczej szybko pójdzie. No, szybko się matka zabije. Coś tam może odblokuje nawet, bo w końcu Isaaciem zabije matkę. Dobra. Pyk. No i The Womb odblokowałem, no proszę. Challenge 20, challenge 21. O Jezu, nie wiem tylko challenge'u. To jest ok challenge nawet. To jest spoko. Friday był średni, Guardian nie za bardzo. April Fools. Horsemanów, The Cube, kurwa. Tyle rzeczy odblokowanych i to w drugim runie na lewym save'ie. Dwie postacie. Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i co? No i żegnam.